Joanna jest w dobrym humorze. Cieszy się, że pomogła ojcu spłacić dług. Kobieta poprosiła córkę, żeby ta nie mówiła o niczym Grzegorzowi.
Oliwka opowiedziała mi właśnie, że jakiś pan pobił dziadka.
Miała ci nie mówić. Nic strasznego się nie stało.
Ten facet próbował ją popchnąć.
Ale tego nie zrobił. Dziadek ją zasłonił.
A nie, to załatwia sprawę. To może zaproszę twojego ojca na piwo, żeby mu podziękować.
No i po co ta ironia?
Oliwka nie byłaby w niebezpieczeństwie, gdyby nie twój ojciec. A ty uznałaś, że to nie jest coś, o czym powinienem się dowiedzieć.
Nie chciałam, żebyś się wkurzał.
Aśka, tu chodzi o nasze dziecko. Uświadom sobie w końcu, że nie mamy pojęcia, co twój ojciec robił przez ostatnie dwadzieścia lat. Może, może był przestępcą, może kradł, przemycał narkotyki, zabijał. Może szukają go dawni kumple.
Mówił, że sprawa jest załatwiona.
A ty mu wierzysz? Nie widzisz, że on cię omotał?
Nie widzę. Może nie powinnam cię okłamywać, ale od początku go tutaj nie chciałeś i szukasz dziury w całym. A ja się po prostu cieszę, że odzyskałam ojca.
Boję się o Oliwkę. I to jest moje ostatnie ostrzeżenie. Jeszcze raz mi podpadnie, wynosi się stąd i zabrania mu kontaktów z moją córką. Powinienem od razu wywalić go na zbity pysk. Dlaczego tego nie zrobiłem? Z powodu Oliwki. Pokochała dziadka i cieszy się, że jest tu z nami. Z takim przejęciem opowiadała, jaki był dzielny, jak ją bronił. Nie chcę, żeby cierpiała. A cierpiałaby, gdybym kazał mu się teraz wynosić.